Cześć, nazywam się Czarek Sarnecki, firma Seko. Serdecznie witam Was w moim świecie uporządkowanych informacji i danych. Jak ten świat wygląda, widzicie go za moimi plecami. Z tego oto szczególnego miejsca chciałbym Was serdecznie zaprosić na wyjątkowe wydarzenie, jakim będzie Forum Horeca Idea Evolving, które odbędzie się 19 i 20 listopada w Tauron Arenie. Ze szczególną atencją chciałbym Was zaprosić na 19 listopada, gdzie wspólnie z Jarkiem Podniesińskim będziemy prowadzili warsztat. Warsztat ten będzie poświęcony, jak bez takich zaawansowanych technologii jak długopis, kalkulator, zeszyt w kratkę, zbudować wspaniały system raportowania w hotelarstwie i jeszcze to w dodatku według standardów światowych USALI. Mówicie, nie damy rady, a ja mówię, sprawdźcie nas. Widzimy się zatem 19 listopada, skoro świt, czyli około godziny 10:30 rano. Serdecznie Was zapraszamy.